Siema, witam was ponownie w moim garażu. Loncin będzie dzisiaj, pójdzie do właściciela, nie mam go w garażu, wyprowadziłem go na pole. Dzisiaj taki będzie filmik tylko informacyjny. Co ja tutaj jeszcze maszczę? No, informacyjny, takie pierdółeczki sobie tu jeszcze robię przy M R F C, dopieszczam, ponieważ ostatnio byłem się przejechać enduro z bratem. No i niestety, no, te dwanaście koni. <laughs> Motor mi wystrzelił spod dupy na jednym z podjazdów. No i gdzieś tutaj, kurde, elektryka mi się popieprzyła. Yy, po prostu światło mi czasami świecą, a czasami nie. Właśnie nie wiem, któraś gdzieś wtyczka albo coś tutaj nie łączy. Muszę to przepatrzyć i po prostu jak jadę po dziurach, to czasami świeci światło, a czasami nie, nie? No i muszę to przepatrzyć. No i co tu jeszcze robię? Przy okazji właśnie nagrywam. Muszę wam pokazać, jak to u mnie tutaj w środku wygląda. Jak tu mam tą dziurę, co właśnie wam mówiłem, że zwiększyłem taką, że rękę wsadzę, a nie wiem, czy gaźnik tam będzie widać? Raczej nie. No ale normalnie rękę wsadzę do środka. <laughs> Teraz jest ogromna, nie? Tutaj widzicie u góry takie białe. Wcześniej takie było wąziutkie i gdzieś było dotąd, do połowy tego rury. Takie wąziutkie, a teraz jest dziura, że normalnie głowę można wsadzić <laughs> do środka. Bo się wkurzyłem, bo co chwilę za mało powietrza, za mało powietrza dostawał motor, bo to się sprawdza po świecy, kolorze świecy, nie? Jak jest okopcona takim nalotem czarnym, to zazwyczaj jest, że jest za mało powietrza, nie? A jak jest czarna, to jest yy, za dużo paliwa, nie? To tak, no można zobaczyć na internecie po kolorach świecy, co i jak oznacza, nie? No i właśnie sobie tak przy okazji, jak już ściągnąłem bak i to wszystko, to doszłem do wniosku, że sobie jeszcze wyczyszczę, wyczyszczę tutaj w środku airbox. No po prostu czasami tutaj woda lubi polecieć woda, nie? Nie, że wciągnie do środka silnika, tylko po prostu się zbiera tu na dole. I zaraz wam pokażę. Zbiera się tam na dole. No i wypływa tutaj, yy, yy, wypływa tutaj przez tą dziurkę, odpływ, nie? Cały jest. No i tam troszeczkę błotka się zbiera, no i yy, muszę to wyczyścić. No i przy okazji jeszcze sobie wymyłem wkład cały. Yy, tu mam ten główny wkład, a to mam taki wstępny, nie? Czyli to zbiera takie liście, takie większe odłamki, yy, w sensie większe takie syf, a to już filtruje dokładnie. No i teraz jest taki sezon, że się strasznie pyli, strasznie jest po prostu yy, dużo piachu, kurzy się, nie? I na torze piaskowym albo coś, no w sensie, że piasek na torze, jak się chce przejechać, to dostosowałem nowy wkład. Taki trzeci wkład mam, trzecia warstwa wkładu do filtra i ten będzie miał za zadanie, nie wiem czy to będzie widać, ten będzie miał za zadanie filtrować piasek, nie?
Bo ten nie przefiltruje piasku za pierona, bo jest za gruby. Jak widać posłonko. Za duże ma dziurki między sobą. A ten tak samo nie jest za bogaty, nie? I ten najwięcej będzie filtrował i to będzie wstępny filtr na piasek i takie pyły i to wszystko. To już jest wszystko przemyślane, jeszcze tylko muszę przetestować, nie? No i od zewnątrz, wewnątrz idzie taka siateczka, która już te filtruje te liście i to wszystko, żeby nie przyklejało się do y, filtra, nie? No dobra. Y, to już takie pierdółeczki to ten. Y, co tu jeszcze sobie myślę? Y, zamówiłem sobie już handbary do mojego yy, M R F-ki, do mojej M R F-ki. Będę miał takie same jak Pitbike Rider. Właśnie tylko się jeszcze zastanawiam. No zamówiłem, no yy, dodałem do koszyka. Dzisiaj zamówię, nie? Yy, pewnie już zamówiłem, jak oglądacie ten filmik. Właśnie tylko się zastanawiam, nie wiem czy yy, białe, ale chyba raczej białe sobie zamówię. Tak jak ma Pitbike Rider. Yy, po prostu ja będziecie widzieć jutro, na następny dzień po tym filmiku. Dodam filmik z enduro jazdy, no i naprawdę te klamki dostają w dupę tak, że jasny pieron. I powiem, że jeszcze się nie złamały, nie? Yy, pukać, odpukać niemalowane. <laughs> No, jeszcze się nie złamały, no i nawet wytrzymałe są. No i pytacie mnie, czemu te, te klamki, a nie niełamki. No, mi jest wygodniej na tych i ogólnie jestem przyzwyczajony, po prostu nie lubię tamtych klamek. Takie, tak śmieszne, to całe, jak jedzie się i się trzyma palec, to tak wygląda, wygląda jak, jakbyś cały czas wcisnął tamtą klamkę, nie? Tak, przypatrzcie się, jak ktoś jeździ na filmiku, nie? To wygląda, jakby cały czas klamkę miał wciśniętą. No i tyle, nie? Yy, napęd będę miał też inny, już jest zamówiony. Yy, łańcuch tak samo ten będę miał wzmacniany. Yy, z przodu będę miał yy, czternaście zębów, z tyłu będę miał yy, czterdzieści trzy zęby. Yy, to będzie napęd na enduro, nie? Taki, żeby pośmigać sobie, yy, po prostu, żeby była, pierwszy bieg był wolniejszy o wiele, nie? Bo na chwilę obecną jest yy, za szybki. Za szybki jest pierwszy bieg, no i się nie da jeździć. No. No to co? Co więcej, nie? Jeszcze jakbyście chcieli, no bo dużo pytacie o... Dużo pytacie o Simsonka, nie? Simsonek już jest zrobiony, no i tam powiem szczerze, no sypało się, sypał się ten silnik nieubłaganie, no. No i mogę wam pokazać, jak, jak ten, jak ten Simsonek chodzi. Wsiądziemy na ten sprzęt zajebisty. Oczywiście poduszka najlepsza, akumulator. Puścimy mu troszeczkę paliwa. Dobra, i trzeba będzie odpalić. Zobaczymy, czy odpali.
Musiałem go ściągnąć z podnóżki, z, z, z akumulatora. No bo, no bo na akumulatorze to nie kopnę. Puścimy troszeczkę paliwka. Spróbujemy go odpalić. I tak to chodzi teraz. No problemy są jeszcze z gaźnikiem, bo źle podaje paliwo, nie? Ja bym tutaj wymienił na jakiegoś od Hinola albo coś. Odkłada sto dziesięć gaźnik i tylko dyszę wymienił na inne. Mi się wydaje, że o wiele by ten lepiej ten Simson chodził niż yy, na tym to teraz jest, nie? No i dobra, nie? No to co? No to tyle, nie? Jutro zobaczycie filmik z M R F-a. Jak sobie jeździłem nim z bratem, takie enduro. To będą chyba dwie części, potnę to na dwie. Bo takie mi się wydaje, że w miarę nawet ciekawe będą, nie? Takie po dziesięć minut około będą dwa odcinki, nie? No to zapraszam was, lajkujcie, subskrybujcie. Jesteś, jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, yy, by być na bieżąco. Yy, walnij tam ten dzwoneczek. <laughs> Jak to wszyscy mówią, nie? Nie, ja tam z reklamy nie jestem za dobry, nie? No ale cóż, no zapraszam na następny film. Najprawdopodobniej na następny dzień się ukaże. Nie wiem, czy coś będzie widać. No ale tak strasznie chcieliście zobaczyć mojego quada! No to jest. Yy, instalację drugą se kupiłem, no i wszystko czeka. No, leży nieobłaganie. No, tutaj siedzenie jest, tu jest yy, pokrywa na, yy, osłona na bak. Yy, tak z tyłu to mniej więcej wygląda. Yy, oponki zajebiste. Maxisa opony są. Yy, I nie bardzo tanie. Jak widać, yy, bieżnika dwa i pół centymetra bieżnika jest. Opony chyba najlepsze jakie są, to są jedenastki i chyba najlepsze opony na jedenaście cali, nie? No i cztery opony tysiąc siedemset złotych, nie? A mi się udało yy, załatwić, bo ostatni gościu miał i kupiłem cztery sztuki za tysiąc czterysta, nie?
No to zbiłem ładnie sceny. No i mam drugi jeszcze komplet opon Duro na zimę. I one znowu też tysiąc czterysta, to pomyśl, popatrzcie sobie, ile za same opony dałem do tego, nie? No ale naprawdę powiem wam, takie opony jakbyście mieli w Grizzly albo w czymś, to to jest motor nie do zatrzymania. No jak widzicie, no, no motor jest, quad jest do roboty, nie? Tak strasznie co chwilę go o niego się pytali, nie? To sobie myślę, pokażę wam, nie? Nie będzie niestety widać, ale W S K jest pod tą kopą drzewa. <laughs> No. No i dobra, nie? To my się widzimy w kolejnym odcinku. No i tyle, nie? Co więcej dodam. No. Tu jeszcze jest przód. Przód odkłada. Mam przedni, ten, muszę pospawać plastiki. Popękały. No, to my się widzimy w następnym odcinku, nie? To na razie, trzymajcie się, hej.